Cześć wszystkim. Chcę dzisiaj może troszeczkę szerzej omówić program MotoScan do diagnostyki motocykli BMW i nie tylko. Od czego zaczynamy? Tutaj jest mój motocykl testowy F800S 2008 rok. Przy okazji prac po prostu stwierdziłem, że mogę zmontować taki filmik. Żeby sprawdzić nasz motocykl takim urządzeniem, w takiej aplikacji potrzebujemy po pierwsze przejściówka, koszt 30-50 zł. Po drugie urządzenie diagnostyczne. Ja posiadam OBD Link LX. Są różne wersje. Ten był, z tego co pamiętam, najbardziej polecany do BMW, więc taki właśnie kupiłem. Koszt, ja dałem za niego około 5 lat temu 250 zł, teraz potrafi nawet 600 zł kosztować. Dodatkowo potrzebujemy coś takiego jak aplikacja MotoScan. Ta aplikacja posiada trzy wersje. Bezpłatną, która po prostu pozwoli nam pokazać, czy działa, czy łączy się z naszym motocyklem. Druga wersja, ja ją mam, ona jest professional, pozwala nam na przykład kasować inspekcje olejowe, przeglądać błędy, robić jakieś tam proste sterowania. Nie pozwala nam niestety robić adaptacji. Najwyższa wersja pozwala robić adaptację. Ale dobrze, zaczynamy. Wyjmujemy gniazdo diagnostyczne. Odkręcamy końcówkę, pamiętając, żeby jej nie zgubić. Porównamy tutaj te dwie końcówki. One mają takie trzy wypusty. Trzeba je wsadzić w odpowiednie miejsce i skręcić. Za pierwszym razem się nie udało. Zaraz zobaczymy. Dobrze, tutaj mamy chyba dwa wąskie. Dobrze. Jest. Świeci się, więc się połączyło. Przekręcamy kluczyk. Dobrze, może najpierw krótki przegląd, co my tutaj mamy. Seria C. Jakieś motocykle typu C1, K18, 19, K08, K17, K07, 06 i tak dalej. Seria G. Seria R, czyli tam jakieś tam GS-y i tak dalej. R9, 10, K21, K35, KR3. Husqvarna. No tylko widzę, że są dwa modele. Seria F na końcu. Seria K. Też jest troszeczkę takich motocykli. Seria S. Też coś mamy. Mamy nawet BMW HP2 S1000XR. Dobrze, zobaczymy serię S. W sumie F.
To jest F800S, ale typo szereg K71. Dobrze, zobaczymy. Mamy tutaj najpierw system ABS. Aha, oczywiście zapomniałem o tym wspomnieć. Należy sparować telefon z urządzeniem oraz włączyć Bluetooth. Dobrze, łączymy się. Jeszcze raz. Teraz powinno być już OK. Odczyt kodów usterek. Nie ma. Dane na żywo. No wiadomo, że koła nam się nie kręcą, więc nic nie pokażę. Sterowanie siłownikami. Tutaj możemy na przykład wyzwolić pompę ABS. Na przykład czy do odpowietrzenia, czy coś. Może być przydatne. Funkcje serwisowe. Czyli tutaj możemy sobie wyłączyć ABS, jeśli gdzieś pojedziemy na tor tylny, przedni. Dobrze. Tutaj nie wszystkie mamy systemy, ale możemy się połączyć na przykład z tym centralna elektronika. Zobaczymy, co tutaj jest. Odczyt kodów. Front right turn indicator, czyli prawy przedni kierunek jest uszkodzony. No tutaj akurat jest wypięty i to jest właśnie ciekawe, bo jeśli mamy taką usterkę, to nam się pokaże zarówno na pulpicie, jak i po prostu będzie to zapisane w pamięci komputera. Kasowanie, kasowanie, ok, nie ma. Dane na żywo. Możemy tutaj różne rzeczy sobie sprawdzić. To wiadomo, to jest taka troszeczkę zabawa. Horn, no to jest sygnał dźwiękowy. Aktywacja świateł, długich, krótkich. Sprawdzenie kierunkowskazów, każdego pojedynczo. Wejścia cyfrowe. Czyli na przykład możemy sprawdzić, o, pierwsza pozycja, czy działa nam, o, kamera na czujkę, dobrze, światło na czujkę. Czy działa nam przycisk od ogrzewania monetek, czy działa nam przycisk od, wiadomo, klaksonu i tak dalej, i tak dalej. Tu są takie rzeczy. Co może być takie bardziej istotne? Na przykład napięcie na czujnikach. Co dalej mamy? Też możemy sobie zobaczyć na przykład regulację podświetlenia zegarów. Nie jest to może aż nie wiadomo jak niezbędne, ale zobaczymy. Mamy jeszcze funkcję kodowania. Ja tego nie zrobię, ponieważ nie mam tej najwyższej wersji. Mamy tutaj właśnie coś takiego.
No jest tego troszeczkę. Wiecie co najlepiej? Trzeba by po prostu się zapoznać z tym dokładnie i mieć najlepszą wersję. Ja pokażę Wam wersję professional, ponieważ mam taką i o takiej się mogę wypowiedzieć. Dobrze. Dobrze, zobaczymy, co tutaj mamy ciekawego. Fuel Strip Calibration, czyli możemy sobie sprawdzić, skalibrować w zasadzie czujnik poziomu paliwa. W tej wersji niedostępne, więc tego nie zrobimy. Sterowanie siłownikami, czyli tak jak mówiłem, lampy, kierunkowskazy, takie zabawki, klakson i tak dalej. To możemy sobie wyzwolić. Pójdźmy dalej. Dalej jest dużo ciekawiej. Elektronika silnika. Odczyt kodów błędów. Brak. Funkcje serwisowe. Na przykład możemy sobie założyć ograniczenie obrotów. Akurat nie w mojej wersji, w lepszej wersji tak. Kodowania to w sumie to będzie wszędzie to samo. Sterowanie siłownikami. O, coś się stało, musimy zrestartować. Elektronika silnika. Więc łączymy się jeszcze raz. Elektronika silnika, teraz się połączy. Sterowanie siłownikami. Czyli wentylator. Chodzi. Zawór odmy. Chodzi. TEV. Wiecie co, muszę właśnie zobaczyć, co to jest, bo nawet nie wiem. Ale nic nie słychać, nic się nie dzieje. Pompa paliwa. Ogrzewanie sondy lambda. Ale możemy sobie sprawdzić na przykład wtryskiwacze. Chodzi, chodzi. Kontrolka check engine, czy światełko ostrzegawcze, tego nie będziemy sprawdzać. Dane na żywo też możemy sobie różne sprawdzić. Ogrzewanie sondy lambda, pompa paliwa, przekaźnik rozrusznika i tak dalej. Wiecie co, najlepiej po prostu przetłumaczę, żeby o tym nie opowiadać. Zobaczymy, co tutaj mamy do zrobienia. Jakie mamy tutaj możliwości. No, silnik wentylatora, pompa paliwa, przekaźnik rozrusznika, to co mówiłem, podgrzewanie sondy lambda, wskaźnik temperatury, czy silnik pracuje, czy nie pracuje. Kontrolka prędkości biegu jałowego, czyli po prostu obroty na luzie, stan pełnego obciążenia, coś ze zbiornikiem paliwa, czy jest odpowietrzony, pewnie tam jest jakiś zawór odpowietrzający.
Sonda. Sonda lambda, wiadomo. Stan synchronizacji wałka rozrządu. Czyli możemy zobaczyć, czy na przykład nie ma najprawdopodobniej rozjechanego łańcucha rozrządu. No, czy mamy wciśnięte sprzęgło. No, też po prostu ciśnienie oleju i tak dalej. Tego typu rzeczy możemy sobie sprawdzić. Wyłącznik awaryjny. Stopka boczna. O, w ten sposób może będzie dobrze. Plus takie właśnie jeszcze zabawy typu tylne światło stopu, przednie światło stopu, wyjście analogowe, co to jest, czas wtrysku, prędkość silnika i tak dalej. Pozycja wałka, wlot, wolot, czyli wiadomo, dolot i wydech. Przepustnica też widzę jest. Czujnik spalania stukowego. Możemy sobie właśnie zobaczyć, jak to wszystko pracuje. Muszę co jakiś czas się ruszać, więc no dobrze. Szukanie wyników. Też jest. Ciśnienie powietrza. Położenie dźwigni zmiany biegów. Silnik krokowy. Ciśnienie paliwa, temperatura oleju i tak dalej. Dobrze. Zobaczmy dalej. Teraz przejdziemy do zestawu wskaźników i to jest dosyć ciekawe. Co prawda jest to taki troszeczkę bajer, ale zaraz coś tutaj pokażę. Brak kodów. I na przykład tak, mamy godzinę 1:57, reset serwisu. Ponieważ wyjmowałem akumulator w tym, w sumie wsadzałem w tym motocyklu, możemy sobie zrobić, wiecie, inspekcję olejową, ponieważ jeśli wyjmę akumulator, to inspekcja olejowa zawsze nam tutaj się pokaże. Reset. Reset. I reset. I patrzcie, co się stało. Jest godzina 19 i tutaj na zegarze, na pulpicie także mamy godzinę 19. Także godziny się synchronizowały.
Dane na żywo. Też sobie możemy dodać różne parametry, typu zużycie paliwa i tak dalej. Przyciski, w sumie przyciski, dodatkowe funkcje. One są dostępne, ponieważ ten motocykl miał różne wersje wyposażenia i ten wyświetlacz, on był przedzielony na pół i pewne funkcje trzeba było dopiero aktywować. De facto to był ten sam wyświetlacz, ale on miał po prostu zaślepkę. Wyjmowało się zaślepkę i po prostu można było tutaj pokombinować, żeby mieć te wszystkie funkcje odblokowane. Dobrze, sterowanie siłownikami. Autotest. Czyli nam pokazuje, jak tutaj wygląda cały wyświetlacz i tak dalej. Off. Wyłączamy. Tutaj jak działa prędkościomierz oraz obrotomierz, to chodzi, więc w sumie nic ciekawego, tylko się po prostu pokażą zegary, jak chodzą. Sterowanie siłownikami, kodowanie, tego typu sprawy. Także myślę, że z tych wszystkich funkcji to najciekawsze to jest po prostu ingerencja w ABS oraz odblokowanie funkcji wyświetlacza, ale i na przykład sprawdzenie wentylatora, sprawdzenie pompy paliwa. To jest wersja professional. Ja też po prostu nie miałem jakichś większych problemów z tym motocyklem, więc się specjalnie w to nie zagłębiałem. Ale to, co po prostu, to z czym miałem styczność, to pokazałem. Mam nadzieję, że komuś coś pomogło. Jakie funkcje po prostu ta wersja może Wam pokazać w Waszym motocyklu. W tym wypadku 800. Mam nadzieję, że się podobało. No i trzymajcie się i cześć.